Witamy w Szkole Podstawowej imienia Mikołaja Kopernika w Przybiernowie. Szkoła, która od wielu lat dba o środowisko przy współudziale naszych partnerów. Dla nas bardzo ważna jest nasza mała ojczyzna, dlatego co roku w naszej szkole odbywają się akcje i zajęcia związane z ochroną przyrody. Popatrzmy na zdjęcie.
Zabieramy Was teraz na lekcję biologii, na której uczniowie przeprowadzają badania czystości powietrza, wykorzystując do tego porosty.
Na podstawie naszych obserwacji możemy potwierdzić hipotezę, że porosty są wskaźnikami czystości powietrza.
Masz rację, porosty są bioindykatorami, czyli wskaźnikami biologicznymi czystości powietrza.
Niedaleko nas jest las, jezioro, gdzie jesteśmy częstymi gośćmi. Uczymy się, jak dbać o nasze środowisko, między innymi dzięki Nadleśnictwu Rokita. A oto fragment takich zajęć.
Spotkaliśmy się dzisiaj, żeby porozmawiać o warstwowej budowie lasu, którą tworzą drzewostan, podszyt, ściółka i runo. Czy wiecie, dzieci, jaki gatunek tworzy tutaj drzewostan? Sosna! Super! A co jest w podszycie? Dąb! Brawo!
Chcemy wiedzieć więcej, dlatego uczestniczymy w konkursie programu Ekopracownia, realizowanego w ramach programu priorytetowego Program Regionalnego Wsparcia Edukacji Ekologicznej, organizowanym przez Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Szczecinie.
Nasz program nosi nazwę Ekomocni przyrodzie pomocni. Dlaczego dla nas ekopracownia? Bo pozwoli ona na wyposażenie w meble oraz lepsze, nowocześniejsze pomoce dydaktyczne. A to z kolei wpłynie na pogłębienie i rozszerzenie wiedzy o ochronie naszej pięknej planety. I jako dorośli ludzie będziemy bardziej wrażliwi na jej potrzeby.